Gramy w tą Dianę, no to powinien być spoko matchup. Taki akurat elegancki. Ziomek melak, my też melaki. Mamy Kha'Zixa w lesie, no ma friganki na midzie. Mid free kill every time. Pingnijmy koledze, że mamy podrzut i do tego tauncika. No jak idę studia? Jestem na magisterce teraz, nie? Ale nie wiem, czy je skończę i jaki jest mój stosunek do tych studiów. Na pewno przyjdę do dziekanatu raz podbić sobie legitymację, nie? Ile płacę za semestr? <laughs> Nic, to są darmowe studia. Państwowe, mordeczko. Teraz mi te klipy, bo nie wiem, to Q się strasznie dziwnie rzuca. Ja tego nie czuję, bo to jest trochę inaczej niż na Dianie. Bo jakby jeżeli chcesz kliknąć to Q i rzucić je tak w miejscu, jakby przed siebie, target jest na tobie, musisz centralnie na siebie rzucić. Nie możesz rzucić dalej. Kurde nie, just wait my level 3, kolego. Idę. To Dantes prawdziwy? Ua! Czego zabiję?
Oh, but I mean, Daniel surely gets this, right? Fuck me.
Dobra, żyję i zabiłem, ale no tak średnio na jeża siadło. To prawdziwy Dantes? Serio? Dantes. Ej, bez kitu, to prawdziwy Dantes. Ja pierniczę, pozdro YouTube back w takim razie. Gramy na Dantesa, widzowie, prawdziwego Dantesa, nie? Właśnie umarł. Zabiłem prawdziwego Dantesa. Wszyscy byli w szoku. Nie jestem fanem tego użytkownika, ale też nie jestem fanem jego czempiona. Gra czempionem dla prawdziwych debili, nie? Każdy, kto gra Bel'Veth, zasługuje na wizytę w psychiatryku, nie? Bo normalnie bym nie dropował wave'a. Ale do takich rzeczy można się poświęcić. Ja gram Galio? No ja nie wiem, czemu ja tym Galio gram, nie? Nie umiem tym grać jak coś. O. A ty, to trafiło. Nie wiedziałem, że to masz taki zasięg. Trzecią grę w życiu Galio gram, nie? Kim jest Dantes? To taki streamer Mary z Ameryki, który gra tylko Hecarimem, drze mordę i mówi jakieś pseudożyciowe porady dla widza.
Jaki TLDR. Ja się wycofam, bo tu jeszcze jest nie tylko milion na plecach, ale stałem, że jeszcze jest Bel'Veth gdzieś w tych klimatach. A myślę, że recall, nie? Jest zakaz recallowania. No. Troszkę się nie zgrałem tutaj. Żyje? O to jednak ja też mam zakaz recallowania, szybszy. Ale myślałem, że wiesz, zrobię tak E do tyłu i uniknę jego podrzut, a tak chwilę później bym musiał to rzucić, nie? Dobra, zagram to, nie? Niech będzie, chociaż buty brakuje. Nie, stary Xayoo to nie jest Dantes, nie? Stary Xayoo to był gołcik. A Dantes to jest taki dziwny człowiek po prostu, w chuj. No nie wiem, jak to powiedzieć, nie? I nie trafiłem dwóch creepów, ale dobra, go bot, IR, and do we kill? Manko z tej strony Demoles, shibaj se. Dobra, jestem, panowie, na flance! Odpalam ghosta! A, mogłem w tego drugiego, ale myślałem, że z tego jebnę po prostu. Ja pierdolę i no, no nothing? Obieguwa? Drugie tempo? Uaa! Ale musiałem to naładować. Bo zabijesz go? O kurwa. Ja pierdolę. Dobra, bez papierów i bez pytań. Bez butów się nie da grać tym czempionem. Muszę raszować buty na tym ludziku. O, to jest giga, giga słabe. Bo on 20 creepów jest do przodu teraz. Przez to. I 3-0 jest. To nie jest worth Mary. To było giga chujowe, co się odjebało. Ale tylko, że nie mieliśmy follow-upu z bota. Że ten milion nie umarł w first tempo. O kurwa, ma Lichbane'a całego. O, zabił. Właśnie to jest ten problem, nie? Że ta Diana całkiem sporo bije. A, nie wiem, czemu nie ociekał, no ale dobra. It is what it is. Bo na chuj ja gram tym Galio jebanym. To nie jest champion dla mnie, nie? To nie moje klimaty. To jest zbyt kasztanowy dla mnie, nie? No i miałem 6 gówniaków. To jest mega smutne, nie? Ty, pa! Pa, pa, pa. Dobra, może na? Ale wolno to klikam, to Q. Ja jestem na lose streaku 10 gier już chyba, nie? Ja nawet nie liczę. Ja spadłem z Mastera 100 do D2. Taki lose streak wleciał, nie? Dobra, ty, trochę go obijamy, ja go jeszcze może zaraz jebnę. Trzeba pamiętać, że on ma tarczę dużą. Dobra, teraz nie ma tarczy. Kurwa, ile ona trwa tą tarczą?
A, no przeżywa to. Oh my god. Bo no zabili, ale ja nie dostałem shutdown. Muszę mieć Lich Bane'a przede wszystkim. Dobra, no tyle dobrze, że nie jestem jakoś behind w expie. No ale it is what it is. Dobra, Fera w topie. Oj. Maybe we go play? Ja mam ghosta, mogę wbiec tam gdzieś.
Fuck!
Żegnam.
Oh my.
Użytkownika Dantes. Ja pierniczę, drugie zabójstwo na znanym streamerze z Ameryki? No waying. Okej. No widzę, że Kha'Zix forma życiowa. On ma Hullbreakera? What? Michael gra na Dantesa, nie? Gram na Dantesa, spadłem do D2 i mam aktualnie serię z 10 luzów, nie? Dobra, ale może wreszcie zaraz będę miał Lich Bane'a. Ile potrzeba na Lich Bane'a? 1100 golda. 200 golda do Lich Bane'a needed, panowie. Wtedy mój champion actually staje się championem. A nie w ogóle shutdownu teraz nie ma, nie? To jest XDRDD. Dobra, panowie, mamy Lich Bane'a. Ja tutaj nagram tylko na przytrzymanie tego ziutka. Oni zabiją i o to chodzi, nie? I teraz recall po Lich Bane'a. Najsik. Ale jakiś dobry ten Dantes nie jest, nie? Tak szczerze mega mierny na tej Bel'Veth. Zero presji, zero niczego. Jakieś losowe podjazdy. Dobra. Nice'u. Jinx, you can shoot. Nice'a. No teraz tu. Ereczka, tako. Żegnamy kolegę Dantesa. Dobra, i teraz Jinx wszystkich zabijasz. Ja tylko stoję tylko tak, żeby jej tam to dać, jakby coś się działo. Dobra, w porządku. Free shoot, teraz tu, podrzut. Into taunt, into you dead? <laughs> Haha. And it's gone. Tak się właśnie piluje, mordeczko, nie? Poradnik pilowania, one on one.
Cool. Kiedy normalna muzyka, bo nie da się oglądać? Mordeczko, tu leci elegancki polski underground, nie? Rage'owa Polska. To będzie w mainie za 2 lata. Po prostu jesteśmy przed wszystkim, nie? Mogę ewentualnie zmienić Hesoyamy na młodego Westa. Dobra, i dopychamy tym, bo nie będę czekał na pałkę 50 golda przecież, nie? I tak to się żyje. Dobra, gościu ma dwa itemy na Dianie. Tak taktycznie jest tylko jeden item do przodu nade mną. No happens, nie? Niestety, o to jest tak jak w życiu, rozumiesz? Czasem w życiu musisz się jakby przyzwyczaić do faktu, że niektórzy mają po prostu lepiej na start, a niektórzy mają gorzej, nie? Ty po prostu zapierdalasz na dwóch zmianach, a twój ziomek z roku dostał Mercedesa od starego razem z mieszkaniem w prezencie. No tak też może być, nie? I to jest właśnie tak jak w tej giereczce, nie? Ja muszę taką Dianę pokonać, ale ja wiem, że siłą przyjaźni i siłą potęgi mojego ciała jestem w stanie ją zniszczyć, więc na spokojnie i wygrywamy tą grę, okej? Zanotujcie to, nie? Więc dobra, do mida, Jinx w kurwę bije, nie? Ona jeszcze kupuje chyba te Hurricana, nie? Więc naszym zadaniem jest tylko tyle, co ją spilować. Ja na niej stoję, klikam W i pum! I nikt jej nie zabija, nie? Szkoda przerywać lose streak, jak już taki ładny się nazbierał. Bez kitu, rekord Polski lose streakowania. No Majkusik, mi się wydaje, że ta gra jest actually winnable, nie? Ich team jest taki troszkę z gówna ulepiony, nie? Ich team to jest taka banda rozwydrzonych nastolatków, a nasz team to są młodzi biznesmeni z 20-letnim doświadczeniem. Wiesz, o co chodzi? Okej, Jinx ma dwa itemy. Co sądzę o LeBlanc w tym sezonie? Sądzę, że jakbym teraz grał LeBlanc, to już byśmy latali pod Nexusem przeciwnika. Ale stwierdziłem, że piknę Galio, którym nie umiem grać. Więc tak też może być. Dobra, da się wziąć tego jebanego kanona? Nie da się. No to E bije negatywne obrażenia. Już trzeci raz próbuję z E zabrać kanona i nic się nie da. Nie no, on dopycha IE na następny na Jinx i takie bomby sadzi. Dobra, patrz, on się zagubił. On jest zagubiony, to jest zagubiony streamer, on nie wie, czego chce w życiu. Może być aferka na topie zaraz. Hoverujemy, żeby ereczką bronić. Dobra, plus 5 golda, a nawet plus 10. O. Dobra, Asha no Arrow. Pa! Dobra, gościk, żeby uciec. Dużo bije, dużo bije ta Asha, nie? Ja myślałem, że tam jebniemy tego zióbka, a jednak nie tym razem. Dobra, teraz cofka, go this, weźmiemy sobie górnego wave'a. Oj, taktycznie! Tarcza ma to! No i nice, nice, that's huge, that's huge, panowie. O, bałem się, że właśnie bardziej Drake'a byśmy musieli grać, nie? Oni nie widzę świata, w którym bierzemy Nashora. Oni mają wejście na wszystko, okej. Bez Arrowa. Ja mogę tu engage szukać.
Dobra. Kite Machine. Oj, kolego, uważaj. O, ta Asha naprawdę nieźle bije. Ager Merida. No i żeśmy się wyjebali. 4 na 5. Mimo ta Ashka jest problemem akurat. On jeszcze ma Milio, Range Queen. It was a free Baron. I don't know, man. Dobra, patrz, Jinx to kradnie z rakiety. Jinx kradnie z rakiety i... O, za wcześnie chyba. O. Dobra, mamy dwa itemy. Mamy dwa itemy. Dobra, no on je potrzebuje. On potrzebuje je, nie? Na razie tego nie ma. Trochę za zbyt do przodu sobie siedział. Kurwa, i teraz nam wchodzą trzy wave'y, wszystko. Hello? Kontroluje strasznie, nie? Dobra, ale teraz nam wchodzą trzy wave'y. Tu first kill był? Na wjazd? A. Dobra, jak oni w bazie chcą i nie chcą się bić, no to jest just we lose. We just lose. Nie wiem. Nie wiem, bez papierów i bez pytań.